Z okazji stu dni rządu Tuska Prawica, czyli Solidarna Polska i PiS postanowili się pokłócić, a może nawet rozpaść. Czy tak będzie? O tym porozmawiam dzisiaj z panią doktor Anną Materską-Sosnowską. Dzień dobry państwu. Dzień dobry pani doktor.
Dzień dobry.
Politolożka, Uniwersytet Warszawski. Jeszcze tak dla porządku.
Tak.
No właśnie, to taki prezent dla rządu Tuska Prawica postanowiła zrobić i w ostatnich półtora tygodnia, dwóch tygodniach wymieniają się soczystymi tweetami na X-ie, komentują przed kamerami, kto w krótkich spodenkach chodzi, a kto mógłby się zająć robotą.
Nie, to nie jest prezent dla rządu, tylko to jest konsekwencja przegranych wyborów, czy nawet wygranych, ale oddania władzy. I ten okres rozliczenia po oddaniu władzy w każdej partii musi nastąpić i każda partia trochę inaczej go przeżywa, ale na pewno jest to bardzo trudny okres. Tym trudniejszy dla Zjednoczonej Prawicy czy Prawa i Sprawiedliwości, bo de facto byli zaskoczeni faktem, że władzę oddać muszą. Pamiętamy te pierwsze tygodnie, jak prezes PiSu się zachowywał i naprawdę miał takie poczucie, że stracił swoją własność, swoje państwo. I to są, dzisiaj zaczynają się powoli tego konsekwencje. Proszę zobaczyć, jak wygląda kampania samorządowa.
Mhm.
Naprawdę mało gdzie widać logo Prawa i Sprawiedliwości. Ono jest...
Znaczy w ogóle ta kampania samorządowa nie wygląda.
Jak się jeździ po Polsce, trochę tego jest. W Warszawie faktycznie z przyczyn oczywistych jest tego trochę mniej, więcej już w dzielnicach, ale to też zależy, jak, jak aktywni są tam działacze. W Polsce jest trochę więcej tego, miałam teraz przyjemność jeżdżenia, to było widoczne, ale bardzo mało jest, tak jak powiedziałam, właśnie emblematów Zjednoczonej Prawicy czy, czy, czy po prostu PiSu.
Mhm.
Są pościągane, gdzieś schowane i tak naprawdę to, co czeka Prawo i Sprawiedliwość, to rozliczenia dopiero po, po wyborach i to po wyborach samorządowych.
Czyli jeszcze zdecydują się na takie twarde rozgrywki przed wyborami do Europarlamentu?
Nie wiem, czy się zdecydują, czy zostanie za nich zadecydowane, bo to będzie pewna dynamika i dlatego, że wybory do samorządowe to są wybory, które, jak wszystkie dzisiaj wskazują badania, PiS mocno zostanie ograniczony w sejmikach, czyli mocno zostaną ograniczone jego wpływy, możliwości obsady stanowisk, rozdawania fruktów, zatrudniania rodzin, ciotek czy wujek po liście od siostrzenicy czy tam bratanicy i tak dalej, tak?
I w związku z tym, jak się kurczy taki, taki zasób materialny partii, no to te rozliczenia są jeszcze silniejsze. Badania już dzisiaj pokazują, że elektorat Prawa i Sprawiedliwości jest w, po pierwsze w takiej głębokiej defensywie, żeby nie powiedzieć wręcz depresji. I to, co jest takie dojmujące, co, co przez to, co z tego wynika, to, że są zszokowani, że ich liderzy na przykład są, są próby rozliczenia ich. Czyli to, co jest może widowiskowe, może, może nudzi, wszyscy się zastanawiali, po co tyle komisji, to przynosi też efekty, bo okazuje się, że i oni mogą być pociągnięci do odpowiedzialności.
Ale to ja powiem tak, bo ja mam wrażenie, że y, jeśli patrzyło się na Jarosława Kaczyńskiego od piętnastego października do ostatniego piątku, czyli tydzień temu, no to rzeczywiście był pogubiony, można powiedzieć, że, że, że jak nie, nie, niektórzy publicyści, prezes odpłynął, już w ogóle nie wie, jaka jest rzeczywistość, uderza w te same tony, które doprowadziły do przegranej, ale ostatni piątek wydawało się, że to jest no, wiatr w żagle. Prezes rozegrał komisję, wrócił jakby na, na, na swoich warunkach.
Nie. Nie do końca się z tym zgodzę. Może na swoich warunkach tak, za dużo mu zostało pozwolone jako posłowi, który był przepytywany. Natomiast ten piątek, może oczekiwania były zbyt duże i może oczekiwano właśnie jakiegoś walca, który przejedzie po prezesie. No nie, to nie ta liga, to w ogóle nie w tych kategoriach rozmawiamy. Na pewno był przygotowany do komisji, na pewno poszedł na pewne zwarcie, ale wyszły też cechy, czy, czy zostały po raz kolejny potwierdzone pewne zachowania, które są trudno akceptowalne. Cała taka buta, brak szacunku do rozmówczyń czy, czy do rozmówców, lekceważenie, próba robienia pewnych błahostek z tego. Ale to był prezes, tak? I wiemy, i to inni dziennikarze, pana koleżanki i koledzy mówią z własnych wywiadów, jak, jak ta praca wyglądała nad prezesem. Natomiast oprócz tego, no, przy, na poszczególnych komisjach stają kolejne osoby. Okazuje się, że nie wytrzymują ich słowa konfrontacji z faktami i tak dalej. W związku z tym ta machina ruszyła i to jest najgorsze dla, dla całej partii każdej, bo gdyby tylko był jeden atak frontalny, tak jak zrobili atak frontalny na Donalda Tuska wcześniej, no to albo obrona, albo nie, ale reszta w miarę śpi spokojnie. A tutaj z każdej strony wychodzą różne rzeczy. No, na przykład przypomniało mi się, że jeden, że pan Czarnecki z Collegium Humanum na, na, nagrywał w którymś momencie swoich kolegów, tak? To pokazuje pewien stan stan, w jakim, w jakim są i dzisiaj sypie z tymi nagraniami włącznie. A cała ta seria właśnie takich rozliczeń jest tak naprawdę dopiero przed nami.
Mhm. Każda partia to zlepek różnych interesów i, i, i różnych frakcji. No i mamy w PiSie tą frakcję proprezesowską, która zawsze będzie stała za prezesem, ale mamy też frakcję byłego premiera Mateusza Morawieckiego. Wydaje się, że jest coraz mocniejsza frakcja pana ministra Czarnka. Czy to będzie, czy do, doprowadzi w ramach tych rozliczeń wszystkich do, do, do pęknięcia, do tego na przykład, co było, pamiętamy, w dziewięćdziesiątym trzecim, drugim, czwartym roku, czyli takiej wielopartyjności na prawicy?
Nie wiem, czy do takiego pęknięcia, aż do takiego pęknięcia, dlatego że od dziewięćdziesiątego drugiego, trzeciego roku zmieniła się absolutnie sytuacja. Dzisiaj ten nasz system jeszcze jest systemem bardziej dwublokowym niż takim rozproszonym wielopartyjnym. Zmieniła się sytuacja, jeśli patrzymy na polaryzację. Największe partie zyskują na polaryzacji, czy żywią się polaryzacją, bo bardzo łatwo jest określić, należy do tego obozu, czy należy do tego obozu. To jest dużo prostsze również dla nas, wyborców. W związku z tym nie ma takiego interesu, żeby powstały partie partyjki, ale po pierwsze ten podział z osiemdziesiątego dziewiątego roku, którego taką egzemplifikacją jest PiS w, w tej swojej podstawowej formule, kiedyś P C, ten podział tak naprawdę właśnie się wyczerpał. To tutaj mówimy, to, to już jest koniec. Oczywiście to agonia nie następuje, to jest agonia, a nie z dnia na dzień wyprowadzenie sztandaru, jak mieliśmy do czynienia chociażby z P Z P R. Co chcę przez to powiedzieć, że muszą nastąpić w samej partii, w samym tym obozie, muszą nastąpić zmiany, jeżeli obóz nie tylko chce przetrwać lata posuchy, ale jeżeli chce wygrywać kolejne wybory. I frakcje, o których pan wspomniał, no tak, najpierw był szykowany na ten właśnie nowy premier, nowy lider w ogóle, jak to prezes lubi mówić, objawienie towarzyskie czy odkrycie towarzyskie, Mateusz Morawiecki. W moim przekonaniu
No taka ładna europejska twarz.
tak, ja mało tego, przeszedł od, od tych złych liberałów, ale to jemu zapominamy, nawet ośmiorniczki i podsłuchy to, to, to nieważne, ale de facto skoncentrował wokół siebie pewną grupę osób, czy, ale nawet nie stworzył tak naprawdę frakcji. I wydaje się, że przez, bez całego tego aparatu państwowego, no jego pozycja dzisiaj również słabnie. Przy walce w populizmie, zwłaszcza jak są to partie takie populistyczne, potrzeba bardzo wyrazistego języka i bardzo ostrego języka. Mateusz Morawiecki przez ostatnie osiem lat, przez różne opowieści, które snuł, to nie był język taki jednoznaczny. Dużo twardszym językiem posługuje się na przykład minister Czarnek. I on został wyznaczony na takiego, czy pomazany na takiego szefa frakcji, powiedzmy, od, od pisowskiego centrum jeszcze bardziej na prawo. Stąd też jego pewna miłość do, może nie tyle miłość, co obrona suwerennej Polski. Tutaj nie ma takiego ataku.
Jeśli suwerenną Polskę wyrzucicie, to wyjdę razem z nimi.
Dokładnie. I na nich też buduje, ale też ich próbuje zagospodarować. Sam PiS ma problem, dlatego że i, i nie mówię o negatywnym odbiorze prezesa, bo prezes zawsze miał wysoki procent negatywnych ocen, a potrafił wygrywać wybory. Ale partia starzeje się wraz ze swoim liderem. Nie mówię tylko o elektoracie. I to, co było zasobem Prawa i Sprawiedliwości, czyli Jarosław Kaczyński, to, co jeszcze jest dzisiaj zasobem, bo jako ten nestor, senior wszystkich ich w jakiś sposób trzyma, ale też będzie obciążeniem. W PiSie jest dużo czterdziesto, trzydziestokilku, czterdziestokilkulatków, którzy a potrzebują miejsca i przestrzeni dla siebie z jednej strony, a z drugiej strony mają dużo dłuższą perspektywę. Więc pewne takie zachowania, które również były przed tą komisją, po pierwsze również dla nich są mało akceptowalne, ale po drugie będą obciążeniem.
Czyli byli wiceministrowie z rządu Mateusza Morawieckiego, nie wiem, Sebastian Kaleta, czy teraz Paweł Jabłoński, który trochę atakuje na przykład Patryka Jakiego, a z drugiej strony młody Patryk Jaki. To jest ta, ta przyszłość albo to
Myślę, że tak. Myślę, że tak, no bo to są właśnie ci czterdziestokilkulatkowie, którzy już nabyli pewnego, no byli, obycia to za dużo powiedziane, ale już się obyli w pewnych instytucjach i mają też coś do zaproponowania swoim wyborcom, do zaoferowania.
mhm.
I co by nie mówić o Patryku Jakim, można go lubić lub nie, ale proszę porównać jego kampanię wyborczą na prezydenta Warszawy z kolejnym odkryciem prezesa, czyli
Bocheński.
z panem Bocheńskim.
Tobiasz.
Właśnie, z panem, z panem Bocheńskim. To widać zupełnie inną skalę chociażby właśnie takiej walki, tak, o, o, o to miejsce i o tę schedę.
Mhm.
Nie wykluczałabym jeszcze, i to też jest ciekawy ośrodek, nawet nie sam prezydent, który też
No, o to chciałem zapytać, no bo zostało pół rok, powiedzmy, tej, tej kadencji.
rok.
No więc prezydent musi już myśleć, co dalej. Czy bycie szefem partii w jakikolwiek sposób byłoby atrakcyjne?
No, na szefa partii dzisiaj to ma małe szanse, powiedzmy sobie szczerze. Rozumiem, że był pewien apetyt też na bycie takim patronem czy nestorem mimo, mimo wieku.
Nestorem wieku. No, prezydentowi to nie przeszkadza.
Ale tak, przy prezydencie to wygląda inaczej, czy powiedzmy liderem środowiska. Tylko nie wiem, czy to są jego ambicje, czy to są ambicje jednak nowego <laughs> tak zwanego wiceprezydenta, który no, no jest fighterem, prawda?
Wiceprezydenta.
I, a jeżeli tak, to zupełnie inna frakcja, bo jeszcze nie wymieniliśmy w, w tej układance Beatę Szydło, która uważam, że mimo, że dzisiaj mało obecna, to nie znaczy, że całkowicie zniknęła.
Mhm.
Miała bardzo dobre notowania, jest bardzo dobrze kojarzona i też jest zawodniczką taką, jeśli chodzi o zawody partyjną, wagi ciężkiej, która ma dużo zalet.
No ale to w partyjnych rozgrywkach mówiło się, że tutaj będzie spór, czy też walka dwóch pani, no bo jest pani marszałek Witek, która też ma apetyt.
Znaczy apetyt można mieć. Jeżeli miałabym mówić, kto ma większe zasoby do bycia liderką, czy kto ciężej pracował na zbudowanie sobie frakcji poparcia, to w moim odczuciu przede wszystkim Beata Szydło. I Beata Szydło jest utożsamiana z sukcesem pierwszej kadencji, czyli pięćset plus i właśnie ona była nazywana tak zwana nasza Beatka, więc to, więc to na pewno są jej zasoby. Bardziej bym powiedziała, że marszałek Witek, jeżeli by została namaszczona, co niestety często liderzy w naszych partiach mają taką tendencję, że dają miejsce przez pewne takie namaszczenie, a to kompletnie nie o to chodzi. Władzę trzeba sobie wziąć. I nie widzę takiej walki w Elżbiecie Witek o władzę w partii.
No, coś takiego nie udało się Donaldowi Tuskowi przy poprzedniej zmianie z Ewą Kopacz, tak.
Z Ewą Kopacz. Znaczy na, namaścił i zostawił, tak?
Mhm.
Ale władzę musisz wywalczyć, a nie dostać. Jak dostaniesz, to, to, to nie da rady.
Mhm.
Więc
Czyli gdybyśmy podsumowali, to yy, do rozpadu nie dojdzie, no ale te frakcje będą walczyły. I co, po wyborach samorządowych będzie zwycięzca? Te idy marcowe nam się przesuną na kwiecień?
myślę, że mogą się jeszcze bardziej przesunąć. Bardzo trudnym testem dla Prawa i Sprawiedliwości będą listy do Parlamentu Europejskiego. Dlatego, że lista osób, które chętnie by się znalazły na dobrych miejscach na tych listach, będzie dłuższa niż liczba miejsc do obsadzenia. I wiemy, że apetyt mają i ci, którzy są w Brukseli, i ci, którzy chętnie by tam wyjechali. Wszyscy się na, na nich nie zmieszczą na tych listach.
Może być,
No, tym bardziej, że tendencja tutaj znowu też jest taka, że mniej mandatów.
raczej będzie mniej niż więcej mandatów, stąd też ostrzejszy język Patryka Jakiego, nie tylko właśnie o miejsce na liście, ale również żeby mieć ten elektorat taki mocno eurosceptyczny. Więc spodziewam się tutaj po pierwsze radykalizacji języka, po drugie właśnie tych walk frakcyjnych. I dopiero gdy zamkniemy ten pełen okres wyborczy, no to wtedy zaczną się poważne rozliczenia. Więc ja bym, pęknięcia mogą być, ale, ale jeżeli nie bardzo wierzę w te rozpady, dlatego w osłabienie tak, w odpływ elektoratu tak, w kłótnie wewnętrzne tak, natomiast absolutnie samobójstwem byłoby, gdyby, gdyby cała ta Zjednoczona Prawica się rozpadła. I przypomina mi się, jak kiedyś Leszek Moczulski rozwinął skrót P Z P R-u i to był też taki moment, w którym obrażani i sekowani się mocno jednoczyli. To, co działa dzisiaj na niekorzyść Prawa i Sprawiedliwości, to jest proces przesłuchań przed komisjami różnego rodzaju, audyty, które zaraz będą, to działa na pewno na niekorzyść rozliczenia. Natomiast to również może psychologicznie działać właśnie jak na oblężoną twierdzę.
No tak, ale nie zapominajmy, że frakcja prezesa, a poza tym sam prezes no, powiedział, kandyduję, będę szefem partii dalej. Czy to jest tak, że no, pod dywanem ta walka będzie i ona po prostu trochę przycichnie, nie wiem, prezes przyciśnie ten, ten dywan mocniej do podłogi i przez następne dwa, trzy, cztery lata, o ile mu zdrowie pozwoli, do następnych wyborów w partii będzie mocno sterował tą prawicą i spróbuje jeszcze raz sięgnąć po władzę?
Znaczy to, że będzie próbował sięgnąć po władzę, na pewno tak, ale to pokazuje słabość partii, bo jeżeli nie masz żadnego następcy ani zastępcy, jeżeli przez tyle lat nie był nikogo w stanie, też bym powiedziała tak, namaścić na, na przejęcie, bo czy wychować, może bardziej wychować, no to świadczy to po pierwsze, że wcale nie jesteś dobrym liderem, jeżeli nie umiesz tego zrobić.
Wychować.
Świadczy to o wodzowskim typie partii, bo bez wodza partia może się rozpaść, ale widzę też inne zagrożenie. To, co jest spoiwem Kaczyński jako Kaczyński właśnie trzymający władzę, to widzę też również zagrożenie takie. A jakie masz owoce, żeby się nimi podzielić? Bo kiedyś to była, kiedyś to były pewne mity takie założycielskie, od których po pierwsze się odbijano, po drugie to była cała spółka srebrna, gdzie dawano zatrudnienie różnym politykom i po, pozwalało to przetrwać, ale były po drodze wybory, które też dawały pewne stanowiska i, i zasoby. Te stanowiska się bardzo skurczyły i skurczą się jeszcze bardziej po kolejnych elekcjach. No rozumiem, że jest srebrna, ale wszystkich nie pomieści. No część została ulokowana w N B P-ie, ale i to się skończy, więc będzie też bardzo krótka ławka. Co możesz nam dać? Jaką obietnicę stworzysz, żebyśmy przetrwali? I będą takie kalkulacje właśnie wśród tych czterdziestokilkulatków. Teraz jest nasz czas. I pytanie, kiedy dojdą do tego, że Kaczyński jest większym obciążeniem niż większym zasobem, bo to nastąpi.
No tak, ale tutaj to już słabe doświadczenia ma Zbigniew Ziobro, który już myślał, że to już jest jego czas i musiał sobie założyć suwerenną Polskę.
No tak, tylko że mm, albo miał za duży apetyt i nie przypominam sobie tak naprawdę momentu, gdzie faktycznie miałby szansę na, na, na przejęcie tego. To był jego apetyt i może właśnie też trzeba dostosować możliwości do realiów, czyli dzięki suwerennej Polsce. Znaczy, myślę, że dzisiejsza pozycja Zbigniewa Ziobro jest dużo lepszą pozycją niż była kiedykolwiek przez, obawiam się, zasoby, jakie zgromadził. Bo wszystko wskazuje na to, że podsłuchiwani byli nie tylko przeciwnicy polityczni, ale przeciwnicy we własnej partii również, czyli z innych frakcji.
No, to tutaj trzeba by porozmawiać szczerze z panem ministrem Kamińskim, bo chyba on ma największą, z byłym ministrem, tak, tak, tak.
Z byłym ministrem, tak, i z byłym posłem. No, ten nie będzie sypał.
Chyba on ma naj, największą władzę, tak, ale on jednak myślę, że wierny prezesowi pozostanie do końca. Jedno pytanie, już tak proszę o taką krótką odpowiedź. sto dni Tuska wykorzystali, e, tak?
<laughs> Absolutnie tak. Absolutnie tak, dlatego że pierwszym podstawowym założeniem i takim oczekiwaniem i celem było odsunięcie nie tylko PiSu od władzy, ale powstrzymanie od opadania Polski w niedemokrację, czyli zatrzymanie tej takiego autorytatywnego sposobu rządzenia i to się udało. I te próby i próby rozliczenia ich też temu służą.
I wyborcy poczekają na te sto konkretów?
Jeżeli będzie to dobrze zarządzane, to zaczekają. Jeżeli będzie, będą też cele takie bardzo wyraźne powiedziane, to sondaże już pokazują, że tak, że ta cierpliwość i pewien optymizm jeszcze jest. Pierwszy, najważniejszy cel został osiągnięty. Drugi cel, albo równorzędny, czyli praworządność i media, odzyskanie mediów publicznych, to zostało zrobione. Teraz czekamy, teraz dopiero się zaczną schody.
No tak, ale to yy, pewnie znowu będą jedne wybory, drugie i, i będziemy przyglądali się bardziej igrzyskom, chociaż dobrze by było, żeby ministerstwa pracowały.
Póki co pracują.
Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i państwa gościem z pierwszej strony była pani doktor Anna Materska-Sosnowska, politolożka z Uniwersytetu Warszawskiego.